Proszę, proszę sekretarza Zgromadzenia Narodowego, panią poseł Renatę Zarembę o odczytanie protokołu Zgromadzenia Narodowego zwołanego w celu wysłuchania orędzia prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Bardzo proszę, pani poseł.
Protokół Zgromadzenia Narodowego zwołanego w celu wysłuchania orędzia prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Działo się w mieście stołecznym Warszawie w dniu czwartego czerwca dwa tysiące czternastego roku w sali obrad Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej. Początek posiedzenia o godzinie piętnastej minut zero trzy. Przewodniczący Marszałek Sejmu Ewa Kopacz. Sekretarze Zgromadzenia Narodowego poseł Renata Zaremba i Stanisław Gorczyca. Obecni członkowie Zgromadzenia Narodowego według załączonej listy. Marszałek Sejmu Ewa Kopacz otwiera obrady Zgromadzenia Narodowego zwołanego na podstawie artykułu sto czternastego ustęp pierwszy w związku z artykułem sto czterdziestym Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej w celu wysłuchania orędzia prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Marszałek trzykrotnie uderza laską marszałkowską. Orkiestra wojskowa gra hymn państwowy. Marszałek Sejmu wita wszystkich zgromadzonych. Na sekretarzy Zgromadzenia Narodowego powołuje poseł Renatę Zarembę oraz senatora Stanisława Gorczycę. Informuję, że protokół prowadzi poseł Renata Zaremba. Protokół Zgromadzenia Narodowego zwołanego dla uchwalenia regulaminu Zgromadzenia Narodowego zwołanego w celu wysłuchania orędzia prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej uważa za przyjęty wobec niewniesienia zastrzeżeń i prosi prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego o wygłoszenie orędzia. Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski wygłasza orędzie. Marszałek Sejmu prosi sekretarza Zgromadzenia Narodowego poseł Renatę Zarembę o odczytanie protokołu Zgromadzenia Narodowego zwołanego w celu wysłuchania orędzia prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Sekretarz Zgromadzenia Narodowego poseł Renata Zaremba odczytuje protokół Zgromadzenia Narodowego zwołanego w celu wysłuchania orędzia prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Na tym protokół zakończono.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Wszystkim rozbawionym chcę przekazać informację, szczególnie tym, którzy w parlamencie są na pewno nie od dwóch lat, że to jest wymóg formalny, właśnie taka forma przekazywania zgromadzenia. Pani poseł, należą się przeprosiny od tych, którzy zachowywali się niegrzecznie na tej sali. Czy ktoś